Cześć, dzień dobry. Jestem Bartek, a to jest kanał Nicpoń Literacki. Dzisiaj opowiem Wam o przeczytanych książkach w ostatnim kwartale 2024 roku. No, miesiąc poślizgu z tym podsumowaniem. No i na koniec wspomnę o książkach ulubionych i tych mniej ulubionych, które przeczytałem w 2024 roku. Zapraszam. Z góry uprzedzam, że może być dzisiaj więcej cięć niż zwykle na moim kanale, a to przez to, że mam kaszel i mnie on czasami męczy, więc no, może być tak bardzo, bardzo niespójnie dzisiaj. Ale przechodząc do książek, które przeczytałem w ostatnim kwartale tego ubiegłego roku, nie było zbyt wiele tych książek, bo był to dość intensywny czas, wyjazdy, spotkania i nowa praca i dużo, dużo, dużo się działo w tym ostatnim kwartale, ale mimo wszystko udało mi się przeczytać kilka ciekawych książek, w tym jedną z moich ulubionych ubiegłego roku, więc przechodzimy do rzeczy. Pierwszą książką, o której Wam chcę powiedzieć, jest to książka, ja ją wysłuchałem w audiobooku pod tytułem Szpieg z Bejrutu, ale potem gdzieś to czytałem, że wyszła również pod tytułem Przyjaciel. Książka Joakima Zandera, ponoć trzeci tom. No a ja ją chwyciłem, w ogóle chwyciłem tego audiobooka tak z nienacka, znikąd w zasadzie zacząłem go słuchać i tyle, bo miałem ochotę na jakąś taką przygodę szpiegowską. No i niestety się zawiodłem ogromnie, bo książka jest bardzo tendencyjna. Tendencyjna pod tym względem, że główny bohater, jaki może popełnić błąd, no to go popełnia. Domyślamy się całego rozwoju sytuacji, przynajmniej ja tak miałem. Nic mnie w tej książce specjalnie nie zaskoczyło. Niezbyt mi się podobało akcja, jak została ona poprowadzona, jak ten główny bohater został uwikłany romans z bohaterem pobocznym i te opisy ich seksualnych ekscesów. No, mnie to w zasadzie żenowało, nudziło. Nie powiem, żeby to było jakieś ekscytujące słuchać tego, no ale mimo wszystko dotarłem jakoś do końca, bo się łudziłem na jakiś ciekawy plot twist, a nie było nic takiego, co by mnie usatysfakcjonowało. Ale nie powiedziałem wam, o czym jest ta książka. Głównym bohaterem jest Jakob, który wyjeżdża na praktykę do szwedzkiej ambasady w Bejrucie. No i tam poznaje Jasima, fotografa wojennego, który skrywa pewną tajemnicę i który przekazuje naszemu głównemu bohaterowi, Jakobowi, Tajne pliki, które mają, no właśnie, które mają ujrzeć światło dzienne dopiero tutaj w Europie. No niestety tutaj nasz główny bohater się nie popisuje swoim intelektem. Jest to taki bohater stworzony, którego nie da się ani trochę polubić. Jest wręcz irytujący. I to nie taki irytujący, że jest irytująco głupi. O, tak to powinienem nazwać. I mnie się to bardzo nie podobało, bo nie przeszkadza mi, jeśli bohater mnie irytuje z jakiegoś względu, z jakichś pojedynczych cech charakteru, no ale tutaj całokształt. Ten bohater po prostu jest idiotą, któremu w zasadzie nie życzyłem najlepiej i liczyłem, że mu się coś złego stanie. No taka we mnie zła krew płynie, że komuś życzyłem źle. No ale niestety tak w tej książce jest i jak wam nie polecam. Nie wiem, czy inne książki tego autora też są takie, ale ja się bardzo zniechęciłem i pewnie nie sięgnę po inne książki Joachima Zandera. A szkoda, bo czasami mam ochotę na jakieś takie sensacyjne, szpiegowskie książki. No chyba będę musiał sięgnąć po książki historyczne, gdzie są opisani szpiedzy i akcje i pewnie to mnie bardziej zadowoli niż taka fikcja literacka, która jest gdzieś na pograniczu czasami 365 dni. Bianki Lipińskiej nie czytałem, ale generalnie wiemy, o co chodzi, jakiego typu książki to są, więc odradzam. No ale za to kolejna lektura to była książka cudowna. Ona jest cudowna. Książka, która mi się spodobała pod każdym względem i mogę o niej mówić tylko w superlatywach, a jest to książka pod tytułem Klinika Pavola Rankowa. Wydały Książkowe Klimaty. Żadna książka z książkowych klimatów mnie nie zawiodła. Książka dla mnie najlepsza chyba ubiegłego roku, jedna z najlepszych, jakie przeczytałem. Książka, w której główny bohater stara się dostać do wielce uwielbianego i sławnego profesora psychiatrii, żeby uporać się ze swoimi problemami. No niestety droga w tej klinice do tego psychiatry nie jest prosta. Musi on pokonać labirynt absurdów, korowód różnych dziwnych ludzi, pracowników, między innymi rejestratorkę, palacza w kotłowni, sprzątaczkę, asystenta profesora. I każdy na swój sposób mu doradza, Jak powinien zachęcić profesora, żeby zajął się jego przypadkiem. Ten absurd, że ci postronni ludzie w zasadzie przeprowadzają z nim tą terapię. On nawet tego nie jest świadom, ale to, jak to jest przedstawione, jaki jest tutaj ukazany absurd sytuacji, jest to trochę takie kafkowskie, trochę takie orwellowskie, bo w pewnym sensie ten profesor wszystko wie. I bardzo, bardzo lubię książki. Pewnie w ubiegłym roku, jak mnie oglądaliście, te kilka filmików, które opublikowałem, to pewnie się zorientowaliście, że ja lubię takie książki, w których jest pewna doza irracjonalności, jest pewna taka doza absurdu, gdzie nasi bohaterowie kluczą, gdzie są w takich jakby zamkniętych społecznościach, tacy są niepewni siebie, ale z drugiej strony są bardzo zdeterminowani do osiągnięcia swojego celu. Ja takich bohaterów bardzo lubię. No i tak jak mówiłem, tutaj jest trochę kafkowskich klimatów, ale nie jest to bardzo ciężkie, nie jest to takie obciążające naszych barków, ponieważ ta książka to jest, no jest tutaj sporo humoru, sporo ironii, sporo takiego nieoczywistego mrugnięcia okiem do czytelnika. I bardzo mi się w tej książce to spodobało, że autor tak w tak ciekawy sposób nawiązał do klasyków literatury i stworzył bohatera takiego niby nieporadnego, ale zdeterminowanego do osiągnięcia celu. No i czy nasz bohater w końcu, czy uda mu się dotrzeć do profesora, czy upora się z rozliczeniem swojej przeszłości? No tego wam nie powiem, musicie sami przeczytać. Książka naprawdę warta uwagi, polecam z całego serca. I teraz następna książka, która bardzo mi się podobała, to była książka Wielkie nadzieje Charlesa Dickensa. Historia bardzo znana, młody chłopiec Pip pewnego razu pomaga pewnemu kloszardowi, że jak można powiedzieć, albo więźniowi. Nie z dobroci serca, bardziej z obawy, no ale mniejsza o szczegóły. No i to się odbije na jego późniejszym życiu, ponieważ nie będzie musiał mieszkać kątem u siostry i szwagra, a siostry, która go poniża, która nim pomiata. No i chłopak dostaje Wielką szansę, żeby podjąć edukację, żeby wejść w wielki świat, żeby no, mieć wielkie nadzieje ku przyszłości. No i co z tego wszystkiego wynika? Czy zaprzyjaźni się z poznaną Elwirą, Eleonorą? Już teraz nie pamiętam. Ojej, wyleciało mi z głowy imię. Książka warta przeczytania, naprawdę mile spędzony czas. To była taka fajna podróż do wiktoriańskiej Anglii. Dobrze, następna książka, po którą sięgnąłem, jest to książka, o, ta, Laila Guerreiro, Samobójcy z końca świata, kronika patagońskiego miasteczka. I tutaj jest historia z pewnego miasteczka w Patagonii, w Argentynie, gdzie mnóstwo ludzi w dość krótkim okresie czasu zaczęło popełniać samobójstwa. No i dziennikarka pojechała tam, żeby spotkać się z ludźmi, porozmawiać z nimi, dotrzeć do sedna, co może stać, co może być przyczyną tego, że właśnie tylu ludzi popełnia samobójstwo akurat tam. Książka dość średnio przypadła mi do gustu, a to z tego względu, że jest bardzo chaotycznie napisana, bardzo wyrywkowo. Takie są urwane momenty z jej pobytu tam. I te rozmowy czasami nie są takie, nie wiadomo dokąd one zmierzają, po co one są. Po prostu kto się jej napatoczy, to z nim rozmawia i potem to umieszcza w książce. Średnio mi się podobało, temat bardzo interesujący, a wykonanie takie bardzo przeciętne. Nie wiem, czy to wina, nie wiem, czego to jest wina. W każdym razie średnio mi przypadła do gustu, więc nawet nie będę się nad nią rozwodzić. I kolejną książką, o której chciałbym Wam powiedzieć, jest to Kairos Macieja Siembiedy. To wysłuchałem audiobooka, który ogromnie mi się podobał. I nie wiem, jak Maciej Siembieda to robi, ponieważ nie wyobrażałem sobie kiedykolwiek, że książka, gdzie piłka nożna będzie odgrywać dość istotną rolę, może mi się spodobać. A tutaj tak było. Mamy tutaj przedwojenny Lwów i przedwojenny Bytom, gdzie dwoje braci stryjecznych chyba, czy dwoje kuzynów, tak bezpiecznie będzie powiedzieć, stoi jakby po przeciwnych stronach, ponieważ jedni oboje mieszkają na Śląsku, jedni czują się Polakami, drudzy Ślązakami, Niemcami.
No i nadeszła wojna i przyszedł czas, żeby się oni rozdzielili i zaczęli grać w dwóch osobnych klubach, w dwóch przeciwnych drużynach, do dwóch przeciwnych narodowości, które się w tym momencie nie cierpią. No i historia tych dwóch kuzynów przeplata się przez całą książkę. Jest to tak sprawnie poprowadzone, że oni rywalizują nie tylko na boisku, nie tylko na polu walki i nie tylko o tą samą kobietę, ale o dobre imię dla swojej rodziny. Książka bardzo wciągająca, książka, gdzie historia, gdzie wielka polityka po prostu namieszała w małej społeczności, w rodzinie, gdzie podzieliła frontem, gdzie poprowadziła po prostu linię oporu przez środek samej rodziny. No i co z tego wynika, czy ich losy się połączą, czy są w stanie sobie wybaczyć i czy są w stanie zakopać ten wojenny topór w pewnym momencie. No tego wam nie powiem, musicie sami przeczytać, ale historia naprawdę wciągająca. Mimo że jest tam piłka nożna, której ja nie jestem fanem, ani trochę mnie zupełnie nie interesuje nic z piłki nożnej, a tu było naprawdę warto i bardzo ciekawie o tym poczytać. Polecam. Następnie przeczytałem książkę pod tytułem Lot Liny Steger-Strong. Książka w klimacie świątecznym, ale nie takim klimacie, wiecie, hura optymistycznym, wesołym, pogodnym. Jest to książka bardziej taka, jakby to powiedzieć, nie ponura, tylko taka książka trochę nostalgiczna, książka taka, gdzie bohaterowie starają się zmierzyć ze śmiercią swojej matki i starają się, żeby te święta przebiegły tak jak kiedyś w takiej rodzinnej atmosferze, no ale dochodzą do wniosku, że jednak bez matki, która była takim spoiwem całej rodziny, to jednak to nie jest to, że jest o wiele trudniej kontynuować te tradycje rodzinne, jeśli nie ma tej jednej osoby, która jest takim nie ogniwem, tylko takim papierkiem lakmusowym, który potrafił wygasić pewne konflikty, potrafiła, bo to była matka, która potrafiła porozmawiać z każdym, uspokoić, doradzić, nakierować, być takim drogowskazem. No i bez tego drogowskazu matki, no, Całemu rodzeństwu i ich najbliższym jest trudno osiągnąć jakiś konsensus. W książce jest poruszonych sporo aktualnych tematów, głównie w Stanach Zjednoczonych. To między innymi uzależnienie od opioidów i opieka nad dzieckiem, tematy jakby wypalenia zawodowego, poszukiwania swojego miejsca na ziemi, tego jak chce się żyć. Naprawdę bardzo interesujący sposób napisana ta książka. Bardzo dobrze mi się, tutaj akurat był audiobook, tego słuchało i czułem taką jakąś relację między tymi bohaterami. Czułem, że oni w jakiś pewien sposób do mnie przemawiają. Nie żebym podzielał jakoś wielce ich dylematy, ich problemy, ale poczułem, że jest to takie prawdziwe i miało to wszystko ręce i nogi, więc mogę Wam polecić tę książkę, bo naprawdę dobrze się czyta. W tym moim wypadku akurat dobrze się słuchało. Warta uwagi. Następną książką jest to książka, którą podarowałem Ani. To będzie Piękny pogrzeb Wacława Pankowcina. Jest to zbiór opowiadań, krótkich historii właśnie na temat śmierci. Tytułowe opowiadanie To będzie piękny pogrzeb, to było ostatnie opowiadanie w tym tomie. Najbardziej mi się spodobało. W ogóle chciałbym przeczytać całą książkę na właśnie podstawie tego opowiadania. Jest tu opisany moment, w którym ludzie albo przechodzą na drugą stronę, umierają, zdają sobie lub nie zdają z tego sprawy. Nie jest tu w tych opowiadaniach podane wszystko tak jak na tacy, że mamy jakiś przyczyna, skutek i o, ktoś umarł i tyle. Jest tu raczej autor pozostawia spore pole do domysłów, do własnej interpretacji, do dopisania końcówki, więc to też taka trochę intelektualna rozrywka, zabawa, żeby tutaj się tak posnobować. Nie, nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że bardzo mi się w tej książce spodobało, że nie ma takiej dosłowności, ale nie ma tutaj też tego realizmu magicznego w takim ekstremalnym wydaniu. Jest tutaj raczej takie subtelne przejście z rzeczywistości do tego świata, powiedzmy, zmarłych. I czasem jest to nieświadomie, czasem bardziej świadomie. I naprawdę bardzo mi się podobało. Szkoda, że sam autor już nie żyje, bo pewnie stworzyłby wiele wspaniałych, wspaniałych książek. No ale tutaj akurat To będzie piękny pogrzeb. Bardzo się cieszę, że sięgnąłem po to opowiadanie. To naprawdę cieniutka książka, można ją za grosze jeszcze gdzieś tam kupić.
I naprawdę wam polecam, jeśli chcecie w tym roku zmierzyć się z opowiadaniami. Tylko podejdźcie do niej z otwartą głową. No i na koniec dwie książki, które w okresie świątecznym przyniosły mi sporo radości i sporo rozrywki. Są to książki S.J. Bennett, Tajemnica morderstwa w Windsorze i Zbrodnia w pałacu Buckingham. Pierwsza książka to ta w Windsorze. Bardziej mi się podobało od tej drugiej, od pałacu Buckingham, ale to już detale, to już bardziej takie moje subiektywne odczucia, gdzie generalnie książki, pewnie o nich słyszeliście, bo to są książki, gdzie królowa brytyjska pomaga rozwikłać morderstwa, które miały miejsce w jej posiadłościach. Bardzo przyjemnie, takie lekkie do oderwania lektury. W zasadzie niewiele pamiętam, tylko pamiętam, że mile spędziłem przy nich czas i gdzieś tam, gdzie w tle leciała sobie jakaś tam świąteczna, nie wiem, muzyka czy coś, gdzie ludzie się krzątali po ulicach, a ja sobie z tą książką tutaj siedziałem audiobook, w e-booku i co? I tyle. Nie są to jakieś wybitne dzieła, ale takie przerywniki dla rozrywki jak najbardziej. I to tyle, co by było z przeczytanych książek w ostatnim kwartale tego roku, w ubiegłego roku 2024. To teraz może przejdę do krótkiego podsumowania całego roku. Ubiegły rok nie był jakoś wyjątkowo czytelniczo taki bardzo rozpasany dla mnie, bo wychodzi na to, że przeczytałem 46 książek. Nie jest to jakaś oszałamiająca liczba jak na osobę, która ma kanał o książkach na YouTubie. Ale bardzo się cieszę z tych książek, które przeczytałem. Sporo z nich mi się podobało. Tutaj w tym ujęciu nie było żadnej poezji, bo tomiki poezji są na tyle krótkie i czytam je wyrywkowo, więc nie umieszczam jej na swojej liście. Może w tym roku zacznę jakby osobne notatki prowadzić, jeśli chodzi o poezję, żeby pamiętać. No ale mimo wszystko, bardzo się cieszę z tych 46 książek. Lepszy rydz niż nic. W tym roku czy plany mam ambitniejsze? Nie wiem. Ile przeczytam, tyle przeczytam. Zobaczymy. Jeśli o książki, które mi się najbardziej podobały, to zdecydowanie jest to Klinika Pavola Rankowa, o której Wam przed chwilą wspominałem. To zdecydowanie Zwierzenia Jeżozwierza Alaina Makambaku. Ja mam problemy z nazwiskami. Książka, która naprawdę zrobiła na mnie ogromne wrażenie, która Do dzisiaj mi siedzi w głowie, która mi się spodobała przez właśnie tę narrację, gdzie Jerzy Orzesz komentuje ludzkie przywary i generalnie świetna, świetna książka, świetnie napisana, inny krąg kulturowy, bardzo, bardzo mi się podobało. Okręg Sinistra Adama Bodora bardzo mi się podobał, to bardziej właśnie w klimacie też kliniki, takiej trochę absurdu, takich trochę kafkowskich, orwellowskich klimatach. No naprawdę, naprawdę świetna książka. Korzenie, powieść genealogiczno-stomatologiczna Mika Noisunen. Książka, która z kolei nie jest jakoś wybitnie napisana, ale historia taka ciepła, historia rodzinna o poszukiwaniu swoich korzeni, o odnajdywaniu siebie i odkrywaniu tego, jakim się jest człowiekiem, jakich ma się przodków i odnalezienie nagle rodzeństwa swojego. To naprawdę książka warta uwagi. No i książki autora, którego czytałem najwięcej, to był Maciej Siembieda. Nadrobiłem zaległości, bo jego książki pojawiły się na Legimi. To było Wotum, Kukły, Kołysanka, Orient i Kairos. Wszystkie 5 książek bardzo mi się podobało. Kairos świetna, Orient naprawdę niezwykła książka, przy której się ubawiłem, jedna z ciekawszych historii, jakie przeczytałem. No i co poza tym? O książkach tutaj przewracam, bo mam tutaj napisane, że no, które mi się średnio podobały. No to już o których wspominałem, no to był ten Szpieg z Bejrutu, Holly Stephena Kinga i Szara Godzina Filipa Springera. To chyba największy zawód i największe rozczarowanie nie tylko samą książką, ale chyba autorem. I no, o tej książce, o tym, o Szarej Godzinie chyba mówiłem dwa filmiki albo trzy filmiki wcześniej, więc już nie będę się nad tym pastwić. I to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie ostatniego kwartału i ostatniego ubiegłego roku 2024. Nie będę już do tego wracać, mam to z głowy i za chwilę powinien pojawić się filmik z tym, co przywiozłem sobie z Polski, bo tych książek trochę przywiozłem. Dobrze, dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!